Ponadczasowe, proste, niezawodne i pasujące do każdego wnętrza, takie właśnie są lampy z kolekcji Aurea. Można je wykorzystać zarówno w mieszkaniach, pomieszczeniach biurowych, jak i pokojach hotelowych. Podstawa lampek nocnych jest wykonana ze szkła transparentnego o regularnych zdobieniach. Lampy z kolekcji Aurea dostępne są w różnych wersjach kolorystycznych. Dzięki uniwersalnym kolorom będą idealnie komponować się z różnymi aranżacjami wnętrz. Sprawdzą się jako dodatkowe oświetlenie tuż obok łóżka, bądź w salonie, dając punktowe, klimatyczne światło. Gwarantujemy Państwu bezpieczne zakupy, milą obsługę i łatwą reklamację. Zachęcamy do zakupu, a wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie.